Razem z Niklausem oraz Bonkolem. Wielkie epickie trio, które będzie wspólnie przeciwstawiać się psycholowi.
Aaaa!
To...
A ta tak naprawdę to jest mój ujek Staszek.
<laughs> Ej, to, ta...
Ujek Staszek.
to tamten jest psychol, a nie my.
Aha, to dobrze.
A nie, bo tu słyszałem takie krzyki.
Czy my jesteśmy w końcu normalni?
A nie, a no to w porządku.
Dobra, plan jest taki.
Uwaga, plan jest taki, te, słuchajcie, musimy zachować zimną krew.
No.
Testujemy. Goni mnie!
Ja, o, ja zachowałem, nie, nie zestresowałem się.
Dobra, jestem. Dobra, ale musi, muszą być hasła. Dobra?
Ptaki latają kluczem.
Tak, na przykład.
O, no, pawiany wchodzą na ściany.
O, dobrze, dobrze, ziemniak. O, na przykład jagody rozsypane. Nie?
Ryba, ryba w zatoce. Tego typu.
Dobra, uwaga.
Palec w nosie.
Wiemy. Palec grzebalec.
No.
Ej, mi się
Dobra.
Ty dzwon.
mapa do połowy załadowała, a do...
Jest, są, są dzwony.
Kurde, budynek mi się nie załadował. O, już jest.
<laughs> Ten, lepiej późno jak w ogóle. Tu już mi się ptaszek zestrachał.
Dobra, znalazłem silnik.
Znaczy nie, że mój. <laughs>
Ja też.
Słyszę zabójcę!
Dupa, uciekaj!
Słyszę zabójcę! Kto obok mnie jest?
Ja, ja ziemniak.
Hmm?
A! Ty, chlasnął
Jebnął mi!
Nie, Dawid!
cię.
Ludzie, spokojnie, to jest tylko mała draska na mym ciele.
Mam ich wiele.
A będzie ich jeszcze wiele.
<laughs> Dobra, ja już repari, reparirm.
Dobra.
Mogę uciekłeś?
Ale coś tu dzwoni.
Z, tak, tak, uciekłem.
Chyba, chyba ktoś zębami dzwoni ze strachu, tak mi się wydaje.
Słuchajcie, coś, coś trzeszczy tutaj i to nie były moje stawy kolanowe.
Komu bije dzwon?
Cześci?
Kto tu? Kurczę mać, biegnie, łapie mnie. Nie! Wololololol.
Ziemniak, uciekaj. Weź przekup go czymś. Nie, nie.
Czekoladki, czekoladki.
Szlak, czy chlasnął mnie.
Kur... Ziemniak, nie patrz mu w oczy, bo zamienia w azbest.
<laughs> Co?
To jest azbestowy bazyliszek.
Czekaj, to jest skrzynia. Nie wiem, czy ja nie biegnę do kogoś z nas. Ja pierdzielę. Ej, gdzie tu są jakieś miejsca, gdzie można coś przeskoczyć, coś przewrócić?
Ej, ziemniak, czy ty biegniesz do takich...
Po brzegach mapy.
Kurwa! Gdzieś ty tu przybiegł? <laughs> Coś ty zrobił! Ja pierdolę! Coś ty to zrobił! No fajnie.
Dobra,
Porobił.
Dzięki.
uratowałem sobie dupę.
Dzięki. Moi drodzy, Ziemniak z Ziemniak T V. Zatwierdzam tego streamera, twórcę internetowego.
Nie polecam.
Bardzo fajny jest kumpel.
<laughs>
Superancki, powiedziałbym.
Chodź no tu, chodź no tu ziemniak, ja cię uleczę pierw.
Dobra, i chodź, chodź uleczmy może Niklausa, bo on się tam widzisz, co robi.
No.
Ja tam na parówę.
P, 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 fajnie by było.
Dawaj, dawaj, jak we dwójkę pójdziemy, to nic się nam nie stanie.
Pilnuje mnie, pil, pilnuje mnie, łazi przy mnie.
Dobra, ale ulecz mnie, ulecz mnie i... i...
A ja mam apteczkę, mam apteczkę, dobra, uleczę cię.
Znaczy ty nie musisz apteczki.
Wystarczy, że cię dotknę. Czuję, czujesz to?
Oh yeah.
Ten delikatny dotyk palców?
Kurde. Dobra, pany,
Grają na
Czuję, a, a
ale...
skrzypcach, to dlatego.
chyba jadłeś w K F C, bo kurczaka czuję.
O kurczę.
Super, zabij mnie od razu.
Ale, szefowie, bo mnie to boli.
Chodźmy.
No musicie, musicie...
To cię boli, że aż tak cię to boli?
Tak mnie boli, że mnie zaro zapier...
Że ziemniak z Bonkolem się dotykają w krzakach.
Niklaus, on nabija punkty? Znika i pojawia się?
Tak, on tak właśnie robi.
Dobra. Ej, czekaj, czekaj.
Musicie odwrócić uwagę od niego.
Jeszcze tu.
Tu jest jeszcze jeden gościu za skałą.
Dobra. Teraz się...
Dobra, ja już strugluję.
Robimy tak. Jeden musi... Nik, e, tfu, ziemniak.
Na pałę.
Ktoś musi przyjąć na klatę. Ktoś to musi na...
Dobra, ja idę na klatę.
Dobra, mam apteczkę. I lecę już.
Biorę go.
<laughs> Dziwnie to wygląda. No pano nie... Dobra! A! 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 A!
Złapał mnie!
Kurwa mać! Niedobrze!
Udało się, ej, milimetry!
Niedobrze!
Ej, złapał mnie!
Niedobrze!
Ej, to są wszyscy!
We...
<laughs> Wszyscy
<laughs>
Nie,
w jednym
Zajebało
Niklaus, co się
miejscu!
mnie!
stało? Niklaus, co się stało? Co się wydarzyło?
Dlaczego ja nie żyję?
Ty, puścił mnie!
No wiem, bo on mnie goni.
Kurwa! Dobra, będę głosem z nieba.
Oj, dupa. No to to jest najgorsze grać razem, bo się chcemy ratować, nie?
Ja pierdaczę. Eee. Ktoś z was jeszcze żyje? Ziemniak widzę. Dawid na plecach.
Nie, ja leżę, leżę w krzakach.
Nie, ziemniak, ty trzymaj, trzymaj cały czas tego.
No ale żyjesz jeszcze, no.
Trzymam, trzymam!
Ten, ten gościu cię przy, wiesz, naciśnie na ciebie i...
Dobrze, ziemniak tak leży, że go, jak na niego nie wlezie, to go nie zobaczy. Chyba że
Czekaj,
No bo ja...
wiedzie.
biegnie tutaj, biegnie tutaj.
No, biegnie, biegnie, biegnie.
Mm.
Pamurzyn, ale coś kombinuje, dobrze. Ej, no, no to rasizm oczywiście.
No to rasizm.
Ej, spoko w ogóle, że ani jeden generator jest nienaprawiony, nie?
No.
O, pozytywnie. <laughs> Dream Team, tak.
<laughs>
No, wyszło dobrze.
Czekaj, tu, tutaj już nikt nie żyje w tym miejscu, no dobra.
Musielibyście Dawida spróbować zdjąć, bo będziecie mieli bidę w dwójkę pięć generatorów zrobić. Powiadam. No.
Że on tam kurde łazi cały czas.
No łazi.
Ale on już stragluje. Bonkol!
A, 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 u, u, u.
Bonkol!
Dawid, nie zamykaj oczów!
I, i, i.
Nie! Klasnął mnie!
Kurwa.
Klasnął.
Tak, spraw, żebym zginął. Chodź.
Nie, kurde mać!
Nie!
To już było. Ja myślałem, że za tym kamieniem będę mógł przebiec.
Dobra, my mu... My temu typkowi zrobiliśmy grę.
Bonkol chcia...
<laughs>
Fajne.
<laughs> Chciałem być po prostu bliżej, żeby zobaczyć twoją śmierć.
Spokojnie.
<laughs> I, i
Fajne było.
Nie.
mi ten pal zasłania.
Oh yeah. Powiem mu coś.
Widzę, Dawid, że już tak prawie do papy wlazło, ale...
Po... To jest hasło, hasło do zabójcy.
Oh.
O!
Pozdrów matkę.
I na mnie kolej.
Ech. No to co, Kriol jeszcze ewentualnie musi się okazać geniuszem. Ma dużo perków fajnych.
A mnie wsadzi pod ziemię.
Sytuacja nie wygląda dobrze. Ja myślę, że Kriol to już tak raczej będzie polował na, na, na włas.
Mm. Kryol się
Ech.
Czekaj, on się, on się skrada tutaj.
ba... No, on się bardzo przejął twoją sytuacją, wiesz?
Czekaj, kucnął tam jak do sikania i podchodzi.
Znaczy powiem tak, zachował się typowo.
Bo on go widzi.
Oj.
Widzi.
Tutaj zejdzie jeszcze?
Nie, nie, czekaj.
Ja nie liczyłbym na to.
Czekaj, bo mi się...
Ziemniak schodzi, schodzi.
Gra mi się, <laughs> gra mi się zbag...
Nie, nie schodzi.
Gra mi się zbagowała.
Tylko niech on nie idzie do piwnicy, bo to będzie koniec. Ej, ziemniak, to może próbuj zejść.
I... Nie, już jest struggle.
Dobra, to była zła rada, sorry.
<laughs> To beznadziejnie, beznadziejna rada.
O, ładnie go.
Ale mu zrobił.
Będę próbował. Próbował. To już ostatnie chwile mojego życia. Chciałbym wam bardzo
No, ziemniak.
Wbijaj, wbijaj to!
serdecznie podziękować za wspólną walkę z tym psychopatą, ale nam się nie udało. Mogliśmy wziąć rzeczywiście jakąś broń ze sobą.
Nie ma sprawy, fajnie było.
Mogliśmy to, słuchajcie, mogliśmy to załatwić polubownie, byśmy nasłali na niego Jasia Dąbrowskiego.
<laughs>
Tylko że nie wiadomo, wiecie, no Jasiu też zarobiony chłopak.
Wiadomo.
No i Kryol został sam.
No i co teraz Kryol zrobi? I teraz pewnie za drzewa będzie, za drzewem będzie włas i on dup wskoczy, wygra, zgarnie.
Mm.
A gówno, jaki włas, jak trzeba mieć trzy silniki zrobione.
No, to go pozdrawiamy.
No to Kryol, szczęść ci Boże.
To ja proponuję nie patrzeć już nawet na niego, bo to szkoda czasu.
Ja, to jest... Ja, on se,
Szkoda.
Tak, jeszcze musimy, musimy się znaleźć.
on se będzie haki zepsuwał jeszcze.
No.
Powodzenia.
Powodzenia Kryolu.